Cześć, witam na kanale infouprawa. Nawożenie warzyw. Ale teraz, no tak teraz, to znaczy na początku kwietnia, w połowie kwietnia, pod koniec kwietnia. Pierwsze bardzo ważne nawożenie warzyw. Nawożenie tylko niektórych warzyw, to warto podkreślić. Posłuchajcie o nawożeniu między innymi czosnku, cebuli, rabarbaru. Ten tekst, który teraz powiem, jest też zapisany w mojej najnowszej książce Planer Warzywnika. Polecam bardzo serdecznie zakupić, bo macie tam w każdym miesiącu od stycznia do grudnia informacje, co robić i jak robić. Krok po kroku, kompleksowo, miesiąc po miesiącu objaśniona uprawa warzyw. No i też zachęcam do zakupu mojej pierwszej książki Jak uprawiać warzywa. Wszystko można kupić na stronie infouprawa kropka p l i na Allegro. No i jeszcze powiem, że zwykle takie nawożenie jest u mnie tak w połowie kwietnia, pod koniec kwietnia. No ale teraz ze względu na bardzo korzystną pogodę, no jest ciepło, to nawożenie zostanie wykonane na początku kwietnia. No i chcę Wam już teraz o tym powiedzieć, abyście mogli się do takiego nawożenia przygotować. No a zdecydowanie warto nawieść właśnie wiosennie, bo kto wesprze teraz te warzywa, no a po zimie by im się to wsparcie przydało, to ze sporym prawdopodobieństwem uzyska lepsze plony. Połowa kwietnia, koniec kwietnia, no teraz ze względu na dobrą pogodę początek kwietnia, to idealny moment na pierwszy nawóz. Już wtedy zwykle robi się cieplej, co w połączeniu z nawozem sprawi, że warzywa zaczną rosnąć w oczach. No będzie to wręcz niesamowity wzrost. Według mnie jest to bardzo ważne nawożenie i nie powinno się go zaniedbać. Lista warzyw, dla których warto wykonać nawożenie, nie jest zbyt długa. Chodzi tu tylko i wyłącznie o warzywa, które zostały posadzone jesienią, ale również o warzywa wieloletnie. Nie chodzi mi o warzywa sadzone teraz. Ponadto nie chodzi mi też o warzywa, które zostały jesienią wsiane, jak choćby marchew, koper. Warzywa, które polecam nawozić. Cebula, chrzan, czosnek, czosnek słoniowy, karczoch zwyczajny, pietruszka naciowa, jeśli jest to dla niej drugi rok uprawy, rabarbar, szczaw zwyczajny, szczypiorek, szparagi, topinambur. Polecam dać nawóz niezależnie od tego, jak przygotowaliśmy glebę. Nie chodzi tutaj o uzupełnienie niedoborów składnikowych, ponieważ w tej chwili tych niedoborów nie ma, a przynajmniej nie powinno być. Chodzi tu o to, żeby pobudzić te warzywa do silnego wzrostu, wzmocnić je po zimie. To bardzo dużo da. Nawóz w połączeniu z dobrą pogodą zadziała bardzo dobrze. No i czym polecam nawozić? Najbardziej tutaj chodzi o azot, ale ważny jest też między innymi potas i fosfor. Dobra jest na przykład gnojówka z pokrzywy, gnojówka z obornika, dobra jest azofoska płynna, florowit humus. Można użyć też nawozu uniwersalnego, czy też jakiegoś innego humusowego. Ważne, żeby miał w składzie azot. No i to, że wspomniałem o jakimś nawozie, to nie jest oczywiście współpraca płatna, ja nie mam współpracy z żadną firmą. Polecam jednokrotne nawożenie którymś z tych nawozów. Nawożenie rano lub wieczorem. Następne takie nawożenie w maju. No i u mnie właśnie jest teraz w kwietniu to nawożenie. No jak również w maju będzie też, też jedno nawożenie, o czym pewnie też, też będę wspominał, bo według mnie warto właśnie taki, taki nawóz dać, warto to wzmocnić. No i to by było na tyle. Taki krótki filmik, ale myślę, że bardzo ważny, bo zobaczycie naprawdę dużą różnicę we wzroście i w, no, miejmy nadzieję, w późniejszym plonowaniu.
Bardzo Wam dziękuję. Zachęcam do oceny tego filmiku, do subskrybowania kanału infouprawa, no i do komentowania, bo wtedy YouTube wie, żeby bardziej polecać te moje filmy. No, oczywiście mi na tym bardzo zależy. Pozdrawiam.